Dzień dobry Państwu, dzisiaj jest siedemnasty dzień stycznia, kolejne Info Dnia, nasz serwis informacyjny. Marcin Borkowski, zapraszam. W dzisiejszym wydaniu wiadomości z ratusza, podsumowanie plebiscytu edukacyjnego, jubileusz stupięćdziesięciolecia Szkoły Podstawowej numer jeden w Solcu, Grupa Ratownictwa Specjalistycznego Bizon Solec Kujawski sprzedaje jeden ze swoich pojazdów. Wiadomości z kraju, sport, pogoda. siedemnasty dzień stycznia to bardzo ważna data dla Polski. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku właśnie tego dnia Armia Czerwona wyzwoliła Warszawę, co miało kluczowe znaczenie dla dalszego przebiegu drugiej wojny światowej i historii naszego kraju. Dziś obchodzimy Muzeum Selfie Day. Międzynarodowe święto miłośników muzeów i selfie. Z tej okazji nasze Muzeum Solca imienia Księcia Przemysła serdecznie zaprasza wszystkich do świętowania tego wyjątkowego dnia. To doskonała okazja, by zwiedzić muzeum i zrobić sobie selfie, czyli zdjęcie. Wiadomości z ratusza. W dniu szesnastego stycznia odbyła się ważna konferencja zorganizowana z inicjatywy marszałka Piotra Całbeckiego, poświęcona problematyce smogu i uchwałom antysmogowym. W spotkaniu wzięli udział samorządowcy z całego regionu, a także przedstawiciele środowisk naukowych i organizacji ekologicznych, co podkreśla znaczenie i pilność problemu zanieczyszczenia powietrza. Nasza gmina była reprezentowana przez Barbarę Białkowską, czyli wiceburmistrza Solca Kujawskiego. Konferencja ta stanowiła platformę do wymiany doświadczeń i dyskusji na temat skutecznych metod walki ze smogiem, które są kluczowe dla poprawy zdrowia i jakości życia mieszkańców całego naszego regionu. Podsumowanie plebiscytu edukacyjnego. We wtorek, szesnastego stycznia w hotelu City w Bydgoszczy laureaci wojewódzkiego plebiscytu edukacyjnego odebrali wyróżnienia. Wśród nagrodzonych było przedszkole publiczne numer jeden Promyczek, które zdobyło pierwsze miejsce w kategorii przedszkole roku w powiecie bydgoskim oraz drugie miejsce jako najlepsze przedszkole w województwie kujawsko-pomorskim. Oprócz naszego przedszkola została wyróżniona również pani Aleksandra Kruk ze szkoły podstawowej numer cztery w Solcu Kujawskim, która otrzymała trzecią nagrodę w województwie w kategorii Nauczyciel Roku klas cztery sześć. Organizatorem konkursu plebiscytowego była Polska Press.
Informujemy, że w kwietniu bieżącego roku Szkoła Podstawowa numer jeden będzie obchodzić znaczący jubileusz, stupięćdziesięciolecie swojego istnienia. Z tej okazji dyrekcja szkoły zwraca się z uprzejmą prośbą do wszystkich, którzy posiadają w swoich domowych archiwach materiały takie jak zdjęcia czy inne pamiątki związane z historią Staruszki Jedynki. Te cenne artefakty pozwolą wzbogacić wystawy, które będą część, częścią uroczystości jubileuszowych, umożliwiając przybliżenie historii szkoły oraz miasta szerszej publiczności. Grupa Ratownictwa Specjalistycznego Organizacja Proobronna Bizon z Solca Kujawskiego sprzedaje jeden ze swoich pojazdów. Bizoni nasi z Solca Kujawskiego informują o sprzedaży jednego ze swoich kluczowych pojazdów U A Z A trzy dwa pięć jeden dwa, znanego pod pseudonimem Daruś. Ten wytrzymały i niezawodny pojazd służył grupie przez lata, będąc wykorzystywanym głównie do ewakuacji osób poszkodowanych z trudno dostępnych terenów podczas poszukiwań osób zaginionych. Decyzja o sprzedaży Darusia jest częścią procesu odnowienia i modernizacji floty pojazdów grupy, co ma na celu jeszcze efektywniejsze prowadzenie działań ratowniczych. Grupa Bizon wyraża swoje podziękowanie dla Darusia za lata służby i przyczynianie się do licznych akcji ratunkowych. Sprzedaż tego pojazdu otwiera nowy rozdział dla grupy, pozwalając na dalsze inwestycje w nowocześniejszy sprzęt, który jeszcze lepiej wesprze ich miejsce, misję ratowniczą. Wiadomości z kraju. Prezydent Polski Andrzej Duda spotkał się z prezydentem Ukrainy Władimirem Zełenskim na forum ekonomicznym w Davos. Podczas spotkania omówił współpracę między Polską a Ukrainą oraz wsparcie w kontekście trwającego konfliktu. Prezydent Duda wyznał niezachwiane wsparcie Polski dla Ukrainy, podkreślając znaczenie solidarności w obecnej sytuacji. Z kolei prezydent Zełenski skupił się na potrzebie koordynacji działań przed zbliżającym się szczytem NATO. To spotkanie było kluczowe dla dalszego współdziałania obu państw w kontekście międzynarodowym. Sejmowa Komisja Śledcza w sprawie afery Pegasus. W tej sprawie wypowiedział się Tomasz Trela, podkreślając, że każdy poseł PiS zostanie przesłuchany. Kluczowe będą ich zeznania w kontekście wykorzystywania oprogramowania Pegasus. Tymczasem w Sejmie odbędzie się głosowanie nad wotum nieufności wobec ministra Bartłomieja Sienkiewicza. Na arenie politycznej pojawiają się więc inne istotne wypowiedzi i decyzje. W najnowszym sondażu poparcia partii Pollster na zlecenie Super Expressu dowiadujemy się, że Zjednoczona Prawica ma około trzydzieści trzy procent poparcia. Tuż za ugrupowaniem Jarosława Kaczyńskiego jest Koalicja Obywatelska, na którą chce zagłosować około trzydzieści dwa procent.
Osób. Trzecia Droga ma siedemnaście procent poparcia, Konfederacja osiem procent, a Lewica nieco mniej, też około osiem procent. Wyniki sondażu opublikował na portalu X zastępca redaktora naczelnego Super Expressu Hubert Biskupski. Drodzy Państwo, wiadomości ze świata, a dokładnie z Danii, bo w tym kraju zasiadł na tronie nowy król, Fryderyk dziesiąty. Do zmiany doszło po abdykacji jego matki, osiemdziesięciotrzyletniej królowej Małgorzaty drugiej. Uroczystość odbyła się na zamku Christianborg w Kopenhadze. Nowego króla ogłosiła z balkonu zamku szefowa duńskiego rządu Mette Frederiksen. Zmiana na tronie to ważny moment dla Danii, a ceremonia przyciągnęła tłumy. Ze świata sportu, drodzy Państwo, wyjątkowy sukces polskiej tenisistki Magdaleny Fręch, która osiągnęła historyczne zwycięstwo w Australian Open. Pokonała Karolinę Garcię w dwóch setach, sześć do czterech i siedem do sześciu. To znaczące osiągnięcie dla Fręch, uznane za największą sensację tego turnieju. No i oczywiście na koniec, drodzy Państwo, pogoda. Jutrzejsza prognoza dla Solca Kujawskiego przewiduje, że dzień będzie częściowo pochmurny, z przejaśnieniami. Temperatury będą oscylowały wokół minus jeden w ciągu dnia, ale spadną w nocy nawet do minus czterech. Wiatr będzie umiarkowany, z prędkością dochodzącą do około dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Możliwe są opady śniegu. Ogólnie rzecz biorąc, można oczekiwać chłodnego i lekko wietrznego dnia z niewielkimi opadami. Drodzy Państwo, ubierzmy się cieplutko w te zimowe dni. Wszystkiego najlepszego. Kłaniam się, Marcin Borkowski.